Pododdziały baczność! Brawo! Patrz! Kompania honorowa, maszerować! Pododdziały baczność! Pocznij! Uroczystości podpułkownik Marcinek melduje pododdziały pierwszego Brzeskiego Pułku Saperów do uroczystego apelu z okazji Święta Wojska Polskiego oraz sto drugiej rocznicy zwycięskiej Bitwy Warszawskiej.
Pododdziały baczność! Na prawo! Patrz! Z okazji Święta Wojska Polskiego oraz sto drugiej rocznicy Bitwy Warszawskiej flagę państwową podnieść!
Pododdziały baczność! Pocznij!
Szanowni Państwo, głos zabierze dowódca pierwszego Brzeskiego Pułku Saperów, pułkownik Grzegorz Ostrowski.
Szanowni Państwo, mieszkańcy Brzegu, żołnierze. Serdecznie witam wszystkich zebranych na dzisiejszej uroczystości z okazji obchodów Święta Wojska Polskiego oraz sto drugiej rocznicy Bitwy Warszawskiej. Witam władze powiatu i miasta Brzegu w osobach burmistrza Brzegu pana Jerzego Wrębiaka, wicestarosty powiatu brzeskiego pani Ewy Smolińskiej. Witam starostę powiatu oławskiego pana Zdzisława Brezdenia. Serdecznie witam dyrektorów i przedstawicieli szkół brzeskich. Szczególne słowa powitania kieruję do naszych kombatantów oraz prezesów organizacji kombatanckich i społecznych, a także zaprzyjaźnionych instytucji i jednostek wojskowych, policji, straży pożarnej, więziennictwa i służby celnej, którzy swoją obecnością uświetnili obchody naszego święta. Serdecznie witam Państwa Marię i Stanisława Sitarczuków. Witam gorąco żołnierzy i pracowników resortu Obrony Narodowej, duchowieństwo oraz wszystkich zgromadzonych. Szanowni Państwo, Dzień Wojska Polskiego to święto nie tylko nasze, żołnierzy, ale to także święto wszystkich Polaków. Święto narodu mogącego żyć w bezpiecznych granicach. Jest to dzień, w którym oddajemy hołd żołnierzom wszystkich formacji, ludziom o różnych poglądach politycznych, których w godzinie zagrożenia niepodległości i narodowego bytu połączyło wspólne pragnienie obrony ojczyzny. Od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego drugiego roku obchodzimy Święto Wojska Polskiego, ustanowione w rocznicę Wielkiej Bitwy Warszawskiej. Potyczki, która zdecydowała o zachowaniu przez Polskę niepodległości oraz zatrzymała rozprzestrzenianie się rewolucji bolszewickiej na Europę Zachodnią, a przez historyków uznana została za osiemnastą co do wielkości przełomową bitwę w historii świata. Zwycięstwo pod murami stolicy dla milionów Polaków nosiło znamiona cudu. Bitwa nad Wisłą stworzyła nam szansę doprowadzenia wojny do zwycięskiego końca i ocaliła niezawisłość młodego narodu. Pamiętajmy o tym, że suwerenność i niepodległość To sprawy, o które trzeba dbać bez względu na przekonania polityczne. Niech to się stanie dla nas wszystkich codziennym obowiązkiem. Szanowni Państwo, służbę pełnimy w garnizonie o bardzo bogatych tradycjach wojskowych. Chcę zapewnić wszystkich, że pragniemy być godni swoich poprzedników. Dołożymy wszelkich starań, aby wojsko było nadal obecne w życiu miasta, wzbudzając zaufanie i poczucie bezpieczeństwa mieszkańców.
Za sprawę mojej ojczyzny w potrzebie krwi własnej ani życia nie szczędzić. Panie dowódco pierwszego Brzeskiego Pułku Saperów, państwo starostowie, wielebni księża, szanowni państwo, drodzy dowódcy, przedstawiciele służb mundurowych, Straży Miejskiej, Straży Pożarnej, Policji, Służby Celnej, mieszkańcy Brzegu, goście dzisiejszej uroczystości. Obchodzimy dziś Święto Wojska Polskiego, święto związane z wielką czcią oddawaną Matce Boskiej Królowej Polski i ustanowione na pamiątkę jednej z najważniejszych bitew, jakie stoczyli żołnierze w obronie swojej ojczyzny. Bitwy Warszawskiej w tysiąc dziewięćset dwudziestym roku, nazywanej również Cudem nad Wisłą. To dzień, w którym dziękujemy za służbę naszym żołnierzom, oddajemy hołd wszystkim poległym za ojczyznę, ale także wspominamy tamten niełatwy, a zarazem jakże znaczący w historii naszego kraju czas. Współcześnie mamy to szczęście, że nie musimy poświęcać życia w walce o niepodległość, ale naszym obowiązkiem jest troska o zachowanie pamięci o tych, dzięki którym możemy teraz żyć w niepodległej Polsce. Dzisiejsze święto to także okazja do refleksji nad etosem żołnierza. Jest on zbiorem zasad i wartości, tradycji, odwagi, odpowiedzialności i braterstwa. Trwa zakorzeniony głęboko w historii, wyznają go ludzie rozważni i odważni. Zawiera w sobie stałą gotowość do wypełniania misji. Ci, którzy sto dwa lata temu walczyli i ginęli w imię obronie ojczyzny, postrzegali ją jako wielki zbiorowy obowiązek. Byli w stanie zapłacić za wolność i suwerenność najwyższą cenę, cenę własnego życia. Warto zadać sobie przy okazji dzisiejszego święta pytanie, czy dziś ofiara życia byłaby równie realna, patrząc na kontekst wydarzeń w Ukrainie.
Trzeba mówić o historii i ją wspominać. Trzeba być dumnym z bohaterstwa naszych żołnierzy i wielkiego zwycięstwa, bo nie byłoby dzisiejszej Polski, gdyby nie wiktorie zapisane na kartach naszej historii. Jednak Święto Wojska Polskiego to również współczesność i przyszłość. To obecni tutaj podczas dzisiejszej uroczystości żołnierze i pracownicy wojska, kombatanci, weterani, ich rodziny i najbliżsi. To święto wszystkich Polaków. Należy pamiętać, że Brzeg jest miastem garnizonowym. Obecność saperów w naszym mieście jest powodem do dumy Brzeżan. Chciałbym, abyście wykonując swoją misję, odczuwali na co dzień tę dumę. Niech każde trudne wyzwanie przynosi poczucie dobrze wypełnionego obowiązku. Jesteście wspaniałymi ambasadorami Brzegu w kraju i na świecie. Pomagacie tam, gdzie ta pomoc jest nieoceniona, w czasie klęsk i kryzysów. Stanowicie także wsparcie we wszystkich inicjatywach społecznych sprzyjających rozwoju Brzegu. Zawsze można liczyć na wasze zaangażowanie i pomoc. Wszystkim żołnierzom pierwszego Pułku Saperów w imieniu własnym mieszkańców miasta składam podziękowania za każdy dzień służby w murach brzeskich koszar i wszędzie tam, gdzie wzywa was ojczyzna. Wyrażając uznanie za codzienny trud żołnierzy i pracowników cywilnych Wojska Polskiego, pragnę podziękować wszystkim, którzy w rzetelny sposób wypełniają swoją służbę na rzecz ojczyzny i naszego miasta. Życzę wszelkiej pomyślności w życiu osobistym i zawodowym, wielu sukcesów, awansów, zdrowia i bezpieczeństwa. Niech żyje polskie wojsko, niech żyje Rzeczpospolita.
Szanowni Państwo, z okazji dzisiejszego święta na ręce dowódcy wpłynęło wiele listów z życzeniami od władz samorządowych, jednostek zaprzyjaźnionych oraz stowarzyszeń patriotycznych, między innymi od Ogólnopolskiego Klubu Kombatantów pierwszego Drezdeńskiego Korpusu Pancernego Wojska Polskiego, który przeczytam.